Dzień dobry. Po dłuższej przerwie zaczynamy kręcić filmy z rajzy, tym razem nocki nasze rowerowe. Czekam na Tomasza i jedziemy dzisiaj jakąś dłuższą trasę, około 80 km. Za mną już pomału zachód się zbliża, mamy po 18 i będziemy jechać. Czekamy na Tomasza i lecimy. Jedzie Tomasz, jedzie. Specjalnie, bo Marek Kuder powiedział, że nie kręcimy żadnych filmików z wypraw, to będziemy kręcić. Jedziemy.
Jedziemy.
Masz tą nawigację włączoną.
Tak.
Pokrótce z Gamowską do góry w Opolskie.
Na polską Cerekiew, nową ścieżką do Kędzierzyna.
Opolska i z Koźla później już przez...
I wracamy na Kuźnię.
To tak jak wracam z Góry Świętej Anny chyba, nie?
No, na Kuźnię i tamtymi wioskami bokiem.
Dobra. Pogoda spoko, wieje. Na razie człowiek nie wie, jak się ubrać. Ja się <laughs> na razie rozebrałem. Dobra, ciśniemy. Jesteśmy za podjazdem na Gamowskiej. W kierunku na Strzybniczek. Zatrzymaliśmy się, bo Tomek stwierdził, że ładne pole. No. Temperatura się podniosła. Ile? 6 km za nami, jeszcze 80. <laughs> Jedziemy w nieznane w sumie.
Lecimy.
17 km za nami. Miejscowość Dolędzin. Dolędzin? Dolędzin. Przed nami takie oto drogi i jakieś stare tory kolejowe skądś dokądś. I słońce chylące się ku zachodowi, ale jeszcze godzina co najmniej po jasnoku. Ciśniemy. Tomaszu, gdzie jesteśmy?
Nie wiem, no jeszcze jedno podejście. Czekaj, my Polska Cerkiew.
Unia Polska Cerekiew, czyli jesteśmy w polskiej Cerekwi. Ale od tej strony nikt jadący autem od Raciborza na Opole nigdy nie był. Prawdopodobnie i nie wie, że tu są takie fort jakby. A tak naprawdę są mieszkania, Tomaszu. Widzisz? Ludzie mieszkają.
<laughs> Super. Patrzcie, proszę Państwa, jak pięknie jest w Długomiłowicach. Langenleben po niemiecku. Zrobione dla rowerzystów. Wzdłuż pięknej ścieżki rowerowej. Tak miejscowość wita rowerzystów. Jedziemy cały czas wzdłuż byłych torów kolejowych, po torach kolejowych. Tutaj przed nami jest chyba stary dworzec kolejowy w Długomiłowicach, który został tak sobie tutaj ładnie. Na razie wygląda tak sobie, ale jest. A my dalej ciśniemy. 32 km za nami. I słońce się schowało i zimno się zrobiło.
Będzie tylko lepiej.
No, ale my w sumie mieliśmy jechać nocą. <laughs> Uwaga, uwaga, jesteśmy w Kędzierzynie Koźlu, ale dziura tu. Ruch tutaj jak w Rzymie. Lidl, Biedronka. Wszyscy kupują, bo wielka afera narodowa. 3 dni zamknięte będzie wszystko. Trzeba zrobić zapasy alkoholu, kiełbasy. Śluza Koźle. Pięknie.
Na mostek można wleźć.
O, i tam pan kapitan nad portu siedzi. Kapitan Bomba. Dobra, kamerę wyłączamy. Jesteśmy przy śluzie w Koźlu. Tam siedzi w budce pan, który steruje śluzą. <laughs> A, Tomek ustawia rowery do zdjęcia. No, 40 km bardzo sympatyczną trasą, z czego 15 km chyba tą ścieżką, szlakiem.
Połowa trasy. No nie cała.
Jaki to był szlak kolejowy? Coś takiego, tak? Genialny. Prosto, fajnie, pięknie, przyjemnie. Przestało wiać. Jeszcze jest w miarę ciepło. Fotograf nadworny robi zdjęcie rowerów. Już dziś pewnie w nocy fotorelacja będzie. Na pewno będzie szybciej niż ten film. Mi się filmu nie będzie chciało dzisiaj robić.
Ciśniemy dalej, zaraz. Bo nie oszukujmy się, będzie zimno. <laughs> Świetnie. Tak. Cały czas do końca. Jakiś jeszcze, nie wiem, kilometr. Potem w lewo wzdłuż lasu i wyjedziemy w Starym Koźlu. Gdzieś tam.
Czy tam jechać?
A nie wiem. A więc jesteśmy po 70 kilometrach drogi na super. Jezus Maria! Akurat nagrywałem to fajnie, sakwa do wody.
Masz tam coś?
Nie mam tam co mam, jedzenie jakieś, kurde. Ja pierdzielę, akurat się nagrało. No dobra, nagrało się, spoko, nie? Nic nie popłynęło.
Nie.
Woda wylewa się z sakwy. Spoko.
Patrz, czy tam czegoś nie masz, żeby ci się coś nie zalało.
Trzymaj. <laughs> No ja chciałem nagrywkę zrobić, bo się skończył mi ten. Kurwa, co ja tu miałem z tej strony? Miałem nie przeklinać. Nóż, apteczka, <gasps> powerbank w wodzie. Tam jest pełno wody, stary. Ja, to jest szczelne, fajne. Także dobrze, że nagrywam, także zobaczycie, jakie przygody nas tutaj spotykają. Powerbank fajny, naładowany. Trochę. Ja pierdzielę. <coughs> Czekaj, co tam jeszcze mi pływa? Dętka. Nie no, bardzo fajny film będzie. Co tam jeszcze mi pływa? Kabel USB. Mhm. Jeszcze sobie coś pogrzebię. Nic już nie mam. Trzeba byłoby wylać wodę z sakwy. Czekaj, Tomaszu.
Daj telefon.
Nie, no nagrywamy.
No ja cię nagram.
Tomasz, czekaj. <laughs> Tak się kończy nocne pozowanie do zdjęcia. Uwaga, tak się kończy. Czekajcie. Czemu ta sakwa się w ogóle mi odczepiła? Nie odczepiła, tam jest woda. No i jeszcze po 70 kilometrach jeszcze siodełko mi się skrzywiło. Nie no. W sumie cyk. W sumie jest spoko. Zapraszamy. Przejazdy z nami zawsze są pełne ciekawych rzeczy. W ogóle jest spoko. Śmierdzą mi ręce odrą. Pozdrawiamy. Na razie i do następnych wypraw nocnych pełnych przygód.